Dzień dobry Państwu. Dużo rzeczy się nazbierało do komentowania, no i chciałbym taki komentarz swój autorski wygłosić. No zacznę od tego, że wreszcie Trybunał Konstytucyjny stanął na wysokości zadania i z tego powodu Te Deum Laudamus należy śpiewać. Opublikował wyrok, który uniemożliwia dokonywanie w Polsce zabójstw dzieci nienarodzonych, tak prawie że we wszystkich przypadkach, tam tylko nie, jeszcze w kilku zupełnie drastycznych jest aborcja dozwolona, chociaż moim zdaniem to też za dużo, co stawia Polskę no, w chlubnym szeregu krajów, które bronią tych wartości w świecie, gdzie zwycięża rewolucja komunistyczna i satanistyczna wręcz, no to Polska tutaj się pięknie zachowała. No i z tego powodu, jak powiedziałem, należy śpiewać Laudamus, Te Deum Laudamus, ale niepokój budzi to, jak ta sprawa jest w praktyce rozgrywana, bo wyrok Trybunału to jedno, a praktyka to druga rzecz. W tej chwili widzimy, że po raz kolejny na ulicę wyszły tłumy, może nie tak duże jak jesienią, ale zorganizowane, lewackie i dokonują aktów napadów na dziennikarzy. Pobito między innymi panią Agnieszkę Jarczyk z Mediów Narodowych, którą z tego miejsca pozdrawiam. Pobito dziennikarza w Poznaniu. Dochodzi do blokowania ruchu drogowego, co jest no już w ogóle dla mnie czymś skandalicznym, że w stolicy kraju, ale też i w innych miastach wojewódzkich, grupki gówniarzerii, bo tak to należy powiedzieć, opłacanej przez Sorosza, blokuje ruch uliczny i policja, która jest tak skuteczna na przykład podczas Marszu Niepodległości, gdzie używa środków przymusu bezpośredniego, nawet nadużywa tych środków, właściwie nic nie robi, przygląda się i jest bierna. W związku z tym jeszcze do tego tematu wrócę, ale tutaj chciałbym przeczytać pismo, jakie jeszcze w grudniu skierowaliśmy w związku z tymi zakłóceniami i łamaniem prawa przez lewaków do ministra odpowiedzialnego za służby, czyli do pana Kamińskiego w imieniu Lubelskiego Stowarzyszenia Osób Represjonowanych w Stanie Wojennym.
Przeczytam to pismo, ono nie jest długie, proszę posłuchać. Szanowny pan Mariusz Kamiński, minister spraw wewnętrznych i administracji, ulica Batorego 5, 02 591 Warszawa. Od paru miesięcy mamy do czynienia w Polsce z próbą pełzającego zamachu stanu. Pod pretekstem ograniczania przez Trybunał Konstytucyjny procederu dokonywania zabójstw dzieci nienarodzonych, siły wrogie państwu i narodowi polskiemu z Fundacją Batorego na czele podjęły próbę rewolucyjnej zmiany porządku konstytucyjnego w Rzeczypospolitej. W tym celu organizują zbiegowiska publiczne, podżegają do nienawiści wobec Kościoła katolickiego, dokonują napadów na osoby duchowne i stojących w ich obronie świeckich. Dochodzi do licznych profanacji świątyń, niszczone są zabytki, pomniki oraz miejsca kultu religijnego. Dokonywane są blokady ulic, utrudniany jest ruch drogowy. Pojawiają się wezwania do nieposłuszeństwa władzy i obalenia rządu. Trwa nieustanna propaganda antywartości, festiwal bluźnierstw i wulgarnego chamstwa. Przywódcy rebelii nie wahają się wciągać do swoich akcji nieletnich, co świadczy dobitnie o ich cynizmie i nikczemności. Działania wrogów Rzeczypospolitej i narodu polskiego, co stwierdzamy ze smutkiem i niepokojem, nie spotykają się niestety z adekwatnym i stanowczym odporem ze strony organów państwa, w tym podlegającej panu ministrowi policji i Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Zastanawia nas ta dziwna bierność rozzuchwalająca lewackich bojówkarzy i ich inspiratorów, którzy przeświadczeni o swej bezkarności eskalują ciągle swoje działania. Wielokrotnie byliśmy w ostatnim czasie świadkami sytuacji, gdy funkcjonariusze policji zamiast zdecydowanej interwencji zachowywali się obojętnie wobec jawnie dokonywanych na ich oczach przestępstw i wykroczeń. Jeszcze większe zaniepokojenie wzbudza brak skutecznych działań ze strony Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, do której obowiązków należy wszak ochrona państwa i przeciwdziałanie próbom jego destabilizacji. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego nie tylko nie zapobiegła antypaństwowej rewolcie, ale również do tej pory nie była w stanie wykryć i zneutralizować jej przywódców i podżegaczy. Przypominamy, że to pan, panie ministrze, ponosi za to odpowiedzialność jako zwierzchnik tych służb. Nasuwa się więc logiczny wniosek, że albo pan minister stracił kontrolę nad resortem, albo co gorsza jest pan w jakiś sposób zainteresowany eskalacją narastającego antypaństwowego buntu. Zdajemy sobie sprawę z sytuacji międzynarodowej, w jakiej znajduje się Rzeczpospolita, z jednej strony poddawana naciskom zewnętrznym, z drugiej podpalana przez wewnętrznych wrogów i tak zwaną opozycję totalną. Apelujemy więc i wzywamy pana do podjęcia wreszcie skutecznych działań dla powstrzymania postępującej fali anarchii, rozkładu struktur państwa i demoralizacji młodego pokolenia.
To tyle, to jest właśnie treść tego pisma, które minister otrzymał. No niestety, mimo że minęło już półtora miesiąca od wysłania tego pisma, nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi, a w międzyczasie właśnie w ostatnich dniach widzimy, że znowu to wraca. Może z mniejszą furią, to znaczy z większą, bym powiedział nawet furią, bo obserwowałem te nieliczne na szczęście na razie grupy, gdzie te wulgaryzmy i chamstwo po prostu przekraczało już nawet to, co widzieliśmy jesienią, ale nadal policja, która przecież mogłaby to zlikwidować w ciągu dosłownie nie godzin, w ciągu kilkunastu minut czy kilkudziesięciu minut, obstawia to tałatajstwo, właściwie toruje im drogę. My musimy bronić obiektów kultu, bo wiemy, że ci bandyci posuwają się do ataków na kościoły, na osoby duchowne. No, nawet tak rozmawiając z kolegami 2 dni temu, gdy staliśmy pod katedrą, no, mówiliśmy sobie tak między sobą, przecież gdyby policja tylko odwróciła wzrok, no to my sami byśmy zrobili przecież porządek z tą bandą. Bandą, gdzie wciągane są osoby nieletnie. To jest, to jak w tym piśmie zresztą zaznaczamy, tam często biorą osoby nieletnie. Jest to bardzo szkodliwe, bardzo demoralizujące. Pomyślcie sobie Państwo, co w tych ludziach zostanie, jak to się wreszcie uspokoi. Przecież no, te wulgaryzmy, ten festiwal nienawiści do wartości wszelkich, wręcz satanizm, no musi się odbić na mentalności tych takich młodych ludzi, młodych kobiet często. Moje przerażenie budzi też fakt, że w tych paradach biorą też udział osoby utytułowane. Widzieliśmy w telewizji, że w Gdańsku jakaś pani profesor z Uniwersytetu Gdańskiego, filolożka, wygłosiła takie manifest, gdzie hasło tych rewolt, czyli WYP, uznała za słowo chwalebne i całkowicie dopuszczalne i wręcz w tej sytuacji, jak ona powiedziała, no wręcz konieczne do używania. Druga z kolei kobieta, nauczycielka, no młoda, przemawiając, wzywała do legalizacji aborcji na żądanie.
Chwaliła komunę, której zresztą ona nie może pamiętać, bo jest zbyt młoda, bo wtedy to było dopuszczalne i wtedy, przypomnijmy, dokonywała się wręcz rzeźnia tutaj narodu polskiego w tych klinikach aborcyjnych. I samo takie nawoływanie jest już przestępstwem. Ja, proszę Państwa, apeluję do wszystkich osób, które mogą, żeby no w takich sytuacjach albo do policji to się nie ma co zwracać, bo oni, mimo że są atakowani i tam dziennikarze w pisowskiej telewizji labiedzą, jak to ich biją policjantów, no to oni tak nic nie zrobią, mają taki rozkaz póki co od swojego <laughs> zwierzchnika. A dlaczego, to ja później zaraz wyjaśnię, o co tutaj chodzi, jakie jest drugie dno tego wszystkiego. Ale można zawiadamiać prokuraturę, po prostu zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa lub wykroczenia. To znaczy obraza uczuć religijnych, tutaj w grę wchodzi paragraf używanie wulgaryzmu, blokowanie ruchu drogowego. Po prostu należy składać, bombardować wręcz prokuratury zawiadomieniem o dokonanie przestępstwa. Mój znajomy, który mieszka przy deptaku, ma tam kamienicę, no, pod jego oknem 2 dni temu umieścili taką szczekaczkę, gdzie non-stop wyp, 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 wyp. Tam mieszka, on ma liczną rodzinę, dzieci. Byli narażeni na słuchanie tego. Co więcej, mają psy. Te psy dostały amoku, zaczęły szaleć. No przecież to, no tak, takie rzeczy się dzieją. I policja nic nie robi, no tylko się skarży, że ją biją. I dlaczego tak jest? No, przecież albo mamy do czynienia z niepoważnym państwem, z dykty, no to co nawiasem mówiąc też jest prawdą, albo mamy do czynienia z makiawelską grą. Po prostu władzom chodzi o to, żeby napuszczać jednych na drugich. Że nie likwiduje w zarodku rewolty, wręcz hoduje tych bandytów, zapewnia im bezkarność. W ten sposób no to będzie narastało, a w ten sposób odwraca uwagę od faktycznych problemów kraju, jakim jest tak zwana pandemia fałszywa i zmuszanie ludzi do zaszczepiania się, od lockdownu, od zamykania gospodarki, od tego, że bankrutują polskie firmy, które lada moment upadną i zostaną wykupione przez korporacje i przez finansjerę światową, a w tym czasie jednocześnie Żydokomuna, która zwyciężyła również w Stanach Zjednoczonych, no tutaj będzie sobie prowadziła rewolucję kulturową, czy raczej antykulturową według wskazówek Gramsciego i innych takich z piekła rodem ideologów.
No to chciałem Państwu przede wszystkim powiedzieć, zaapelować jeszcze raz, żeby się przeciwstawiać wszelkimi możliwymi środkami aktom wandalizmu, bandytyzmu, chamstwa, wulgaryzacji życia publicznego, starać się wpływać jednak mimo wszystko na organy państwa, żeby coś robiły, chociażby przez takie pisma, no te zawiadomienia do prokuratury, czynnego oporu, gdy będzie trzeba. No i tyle.